Sponsorem programu jest Galeria Tarnowia.
Szanowni Państwo, dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym odcinku programu Kobiece rozmowy, a dzisiaj rozmawiać będziemy o zdrowiu. Moim i Państwa gościem jest pani Katarzyna Lubera, fizjoterapeutka uroginekologiczna. Dzień dobry, Kasiu.
Witam, witam Cię.
Kasiu, my ciągle słyszymy i zewsząd dowiadujemy się o tym, że z profilaktyką zdrowotną u kobiet bywa różnie, czasami bardzo kiepsko, chociaż ten trend się zmienia. Ale ja chciałabym Cię zapytać o to, ponieważ jesteś kobietą, jesteś matką i specjalistką w swojej dziedzinie.
Mhm.
Czym konkretnie zajmujesz się na co dzień? Co to za dziedzina kwestii zdrowotnej, właśnie fizjoterapia uroginekologiczna? I jak wygląda Twoja praca i przede wszystkim jak wyglądają Twoje spotkania z pacjentkami?
Bardzo mi miło w ogóle, że mnie zaprosiłaś tutaj do programu. Tak, jeśli chodzi o profilaktykę, no coraz to bardziej się poprawia ta sytuacja u nas w Polsce, zwłaszcza jeśli chodzi o kobiecą rehabilitację czy fizjoterapię. Jak w ogóle się zaczęła ta historia, może też opowiem, bo to jest też ciekawa historia, podejrzewam. Zaczęło się jedenaście lat temu, prawie co do dnia, czyli kiedy urodziłam pierwsze dziecko.
Czyli w zasadzie, <laughs> czyli w zasadzie mamy teraz rocznicę, tak?
<laughs> Tak, już na, na dniach, dokładnie, bo córka będzie kończyła jedenaście lat i tak zaczęła się ta historia, bo po porodzie no, nie czułam się do końca tak, jakbym chciała się czuć i pojawiło się wiele zapytań w mojej głowie.
<laughs>
No i tutaj też oczywiście w, spoglądałam do doktora Google'a, szukając odpowiedzi na te kwestie. No coś tam znalazłam, ale wiadomo, diagnozować się poprzez Google'a nie, nie powinno się.
Chociaż często to robimy, trzeba przyznać.
Chociaż często to robimy, mimo wszystko zachęcam do tego, żeby jednak udać się do lekarza czy do specjalisty dokładnie, żeby ewentualnie swoje podejrzenia potwierdzić lub zaprzeczyć, więc to też uczulam.
<laughs> Udać się do specjalisty.
I tak po nitce do kłębka okazało się, że jest kurs taki specjalizacyjny, czyli właśnie fizjoterapia uroginekologiczna, dostępny w Krakowie i będzie nabór, będą rozpoczynały się zajęcia i ja, nie myśląc trzy razy, dwa razy, zapisałam się na ten kurs, bo chciałam też poznać te odpowiedzi, że tak powiem. I może
A czy to też był trochę sposób na, na, na siebie, odnalezienie się w nowej sytuacji, jeżeli chodzi o kwestie zawodowe właśnie?
troszkę tak, troszkę tak, ale jak najbardziej, bo też jako fizjoterapeutka no, zaczęłam zwracać uwagę bardziej na, na tą strefę, prawda? Więc no, pojawiły się pytania i też chciałam wiedzieć, jak pomóc może kiedyś innym kobietom. I tak się zaczęła ta historia. Tak to wyglądało. Na tą chwilę ym, ym, przyjmuję pacjentki w różnych miejscach. Ym, jeśli chodzi o profilaktykę, to bardzo zachęcam, żeby już przed zajściem w ciążę. Nawet przyjść do mnie, żeby po prostu sprawdzić, czy to dno miednicy, czy poćwiczyć, porozmawiać, zasięgnąć jakichś, prawda, porad, ale przede wszystkim też w ciąży, bo też można naprawdę wiele dopomóc, zwłaszcza gdy pojawiają się jakieś dolegliwości, czy to bólowe, czy inne, które nas tutaj niepokoją.
Bo często też jest tak, że w ciąży myślimy, a pewnie musi boleć, bo tam wszystko się rozciąga, prawda?
Tak, tak,
Rośniemy, rośnie dziecko, więc że po prostu tak musi być, a wcale nie musi, prawda?
tak. Nie musi być, możemy pomóc. Fizjoterapia uroginekologiczna może w tym temacie nam pomóc. Czy to terapią manualną, czy wisceralną, czy tudzież też tym tapingiem, bo też naprawdę fajnie się sprawdza, żeby troszeczkę tutaj tą strefę gdzieś rozluźnić, kiedy na przykład brzuszek mocno napiera, rozciąga się skóra, więc też pojawiają się dolegliwości na przykład w okolicy pępka, ciągnięcie czy ból. Tutaj też można zaradzić różnymi sposobami i naprawdę świetnie się to sprawdza. Tak jak widzę też po pacjentkach i sama też przy okazji trzeciej ciąży też z tego korzystałam, więc sama też na własnej skórze no, zobaczyłam, że to pomaga, prawda? Także tutaj też zachęcam jak najbardziej. No i też wizyty poporodowe mają bardzo duże znaczenie, tak jak i idziemy do lekarza, ginekologa, żeby sprawdzić swoje ciało, swój organizm, czy wszystko przebiega prawidłowo po połogu, po połogu. Tak samo bardzo zachęcam też, żeby odwiedzić fizjoterapeutę uroginekologicznego, żeby na przykład wzmocnić dno, czy jeżeli będzie taka potrzeba, bardziej rozluźnić, bo też mogą być różne sytuacje, prawda? Możemy mieć problem bardziej z obniżonym napięciem na miednicy, ale może być też i występować problem z zawyżonym tym napięciem i tutaj troszeczkę inna jest specyfika tej pracy.
Właśnie, Kasiu, a kiedy mm, powinna nam się zapalić taka czerwona lampka? Kiedy powinniśmy się przede wszystkim udać na wizytę, na konsultację, nie bagatelizując objawów, które wysyła nam nasze ciało?
Mhm. Mhm. Przede wszystkim myślę, że jednym z takich najbardziej popularnych sygnałów to jest nietrzymanie moczu wysiłkowe, typowo wysiłkowe, czyli przy kichnięciu, kaszlnięciu, no, dojdzie do tego wycieku moczu, prawda? I to może się zdarzyć na przykład w ciąży, bo też już to dno będzie w pewien sposób jakby obciążone, no tutaj to będzie działać też relaksyna, będziemy, to, to będzie to nietrzymanie moczu może występować, może nie musi. Ale gdy zdarzy się taki incydent, to y, kilka razy nawet, to warto faktycznie sprawdzić, ewentualnie dobrać właśnie odpowiednie ćwiczenia, y, żeby zregenerować y, po ciąży, po porodzie, czy nawet jeszcze w trakcie ciąży już poćwiczyć, bo co ciekawe, ćwiczenia dna miednicy, takie typowe, można wykonywać nawet w połogu, czyli nie musimy czekać jakby na koniec tego połogu.
Są bezpieczne.
Tak, tak, są bezpieczne, można wykonywać je w połogu, więc warto się ich też przed porodem nauczyć, prawda, żeby wiedzieć, jak je wykonywać.
A czy ty uważasz, że dalej temat nietrzymania moczu jest tematem tabu wśród kobiet? Dalej jest powodem do wstydu, bo należy podkreślić, że to nie jest tylko problem u, u kobiet starszych, tak jak do tej pory było to owiane, prawda, e, taką e, złą sławą, że tylko starsze kobiety.
Mhm. Tak, tak. Mhm.
Coraz młodsze kobiety borykają się z tym kłopotem i myślę, że często też jest to dość wstydliwy problem, o którym nie chcemy rozmawiać albo którego też same czasami nie chcemy zauważać, prawda?
Mhm. Mhm, mhm. Znaczy, powiem tak, no i na pewno świadomość jest coraz większa i już nie jest to taki temat tabu, jak był kiedyś, ten dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt lat temu. No wtedy to faktycznie mało się o tym rozmawiało, albo wyglądała rozmowa, podejrzewam, stricte w ten sposób, że no ja też mam ten problem, to normalne i na tym się po prostu urywała ta, ta rozmowa. Natomiast dzisiaj faktycznie wychodzimy z tymi możliwościami, żeby tutaj przeciwdziałać czy pomagać kobietom, uczyć ich tych ćwiczeń, tudzież jeszcze innymi sposobami terapeutycznymi, czy, czy biofeedback, czy sonofeedback, tutaj też wchodzi w grę, że tak powiem, różne inne sposoby są, aczkolwiek przede wszystkim wymaga to zaangażowania pacjentki. Nie oszukujmy się, tutaj trzeba naprawdę no, popracować swoim ciałem.
Popracować.
Więc też tak mówię nieraz pacjentkom, że jestem jakby trochę takim drogowskazem, który podpowiada co i jak działać, a, a no reszta, tam dziewięćdziesiąt procent pracy, że tak powiem, to jest w naszych rękach, czyli musimy same podziałać świadomie w domu, czy, czy, czy też i z fizjoterapeutą, prawda, co jakiś czas, żeby, żeby poprawić tą sytuację. I ten temat się naprawdę, te, ta, jeśli chodzi o kwestię tego tabu, no, no już zanika, już myślę, że jest coraz lepiej.
Świadomość większa i też wiele sposobów do walki z tym problemem, prawda?
Tak. Też i kobiety chętniej o tym rozmawiają. Już jednak jak mamy takie grono, że tak powiem, osób wokół siebie, które są bardziej otwarte, no to też częściej podejmujemy tą tematykę. Już się tak nie wstydzimy.
Bo też się okazuje, że, że problem dotyczy wielu z nas, prawda?
Dokładnie, nie jesteśmy odosobnione.
Jakie przypadki jeszcze powinny wzbudzać naszą czujność, tak abyśmy się pilnie udały na wizytę właśnie do fizjoterapeuty uroginekologicznego?
Mhm. Oprócz nietrzymania moczu, no też poporodowo może występować nietrzymanie gazów czy stolca. Także też tutaj wychodzimy, że tak powiem, z tą pomocą dla pacjentek. Co jeszcze? No, rozejście kresy jest dosyć popularne, nie wiem, czy słyszałaś. Rozejście mięśni prostych brzucha jest tak dość...
Tak, to chyba bardzo popularny problem. Dużo się o tym mówi.
Tak, dużo się o tym ostatnio mówi, ale też um, Może uspokoję, bo w ciąży jest ta kresa rozciągana w sposób fizjologiczny, także to rozejście kresy w jakiś sposób bądź co bądź występuje.
Jest naturalne, prawda?
Jest naturalne.
Dla tego danego stanu naszego organizmu.
Dokładnie, więc tutaj też chcę tak, że tak powiem, uspokoić troszeczkę, natomiast warto na pewno przyjrzeć się, jak to rozejście postępuje, bo zawsze jakby było troszeczkę jednak za dużo, za mocno, możemy tutaj wyjść naprzeciw i, i tą terapią tutaj się wesprzeć, żeby jednak te mięśnie i ta kresa nie była aż tak napięta, tak rozciągnięta i obciążona. I tutaj nie tylko um, taping, ale także sprawdza się postawę ciała, czyli w jaki sposób się poruszamy, jak stoimy, możemy to poprawić. Wprowadzamy ćwiczenia, bo ruch jest bardzo, bardzo znaczący, żeby tą ścianę brzucha troszeczkę jednak mimo wszystko wzmocnić, bo to, że jesteśmy w ciąży, jakby nie dyskwalifikuje nas do tego, żeby jednak ten ruch tutaj jakiś zaproponować.
Bezpiecznie, ale oczywiście nie wyklucza nas całkowicie z aktywności fizycznej, która często bardzo nam pomaga, chociażby w codziennym samopoczuciu.
Bezpieczny. Tak, tak, tak. Oczywiście. Bardzo, bardzo, bardzo nam pomaga i wręcz powinno się tego ruchu trochę zażywać, choćby nawet spacery, prawda? Także tutaj jednak nie obawiajmy się tego ruchu. Jeśli chodzi o ścianę brzucha, to też warto ją wzmacniać, zwłaszcza mięsień poprzeczny, bo on będzie też niesamowitą tutaj odgrywał rolę w trakcie porodu, bo on może dopomóc w trakcie parcia. Czyli jeszcze możemy tutaj popracować, żeby jeszcze sobie jakby to, ten poród ostatecznie tutaj dopomóc w tym, w tym porodzie.
Ale zgodzisz się, Kasiu, ze mną ze stwierdzeniem, że terapia u fizjoterapeuty uroginekologicznego jest doskonałym kluczem do poznania naszego własnego ciała i do pracy nad nim. Zauważamy wtedy, jak wspaniałym mechanizmem jest nasze ciało i jak wiele procesów w nim zachodzi i jak my wiele możemy wypracować.
Tak. Mhm. Tak, tak, to jest prawda i bardzo często to powtarzam też pacjentkom, że budujemy tą swoją świadomość i co ciekawe, jeżeli dana osoba miała coś jednak, miała styczność z ruchem, z ćwiczeniem, czy to nawet na W F-ie udzielała się, prawda, grała, czy ćwiczyła kobieta, czy mężczyzna, obojętne, to ja zauważam tą świadomość większą wśród tych osób, które tego ruchu zażywały, które tak, jest to namacalne, można to naprawdę zaraz zauważyć, że ktoś no nie obcował, znaczy obcował właśnie z tym ruchem, z tym, z tym ćwiczeniem, czy chodził na siłownię.
Czyli jest jednak to widoczne w trakcie wizyt, prawda? Czyli ta pamięć mięśniowa jest, prawda? <laughs>
Jesteśmy w stanie jakby więcej zrozumieć z polecenia na przykład, które ja wydam, na przykład, żeby, żeby na przykład ruszyć miednicą do przodu, do tyłu, to prędzej, łatwiej wychodzi. Jeżeli ktoś ma z tym problem, to widzę, że też możliwe, nie mówię, że to na, na, na pewno, ale możliwe, że tego ruchu było w tym, u tego człowieka w, w ciągu życia no, niewiele, prawda? Więc y, Myślę, że tutaj ta świadomość ciała też ma no, duże znaczenie, zwłaszcza kiedy regularnie, czy nawet tam no, no miały, miałyśmy z tą styczność z tym ruchem, z tym ćwiczeniem, z tą siłownią, gdzieś tam kiedyś grałyśmy nawet w tą piłkę ręczną czy siatkę, więc tutaj ta świadomość na pewno jest dużo, dużo lepsza.
Duże znaczenie, jest pomocą, prawda? Czyli faktycznie ciało nie zapomina.
Nie, to tak jak z jazdą na rowerze, prawda? Jak się już raz nauczymy, to tutaj faktycznie e, jedziemy dalej. E, natomiast wiadomo, jak im częściej ćwiczymy, im częściej e, działamy ze swoim ciałem, no to w tym lepsze efekty osiągamy, prawda? Ale pamięć pozostaje, pozostaje na pewno, ta mięśniowa.
Jak pacjentki powinny przygotować się do wizyty w Twoim gabinecie? Czy na pierwszą wizytę potrzebne są jakieś badania, dokumenty dotyczące naszej historii chorobowej? Co zabrać ze sobą i też jakie kwestie powinniśmy przemyśleć, o których później będziemy zapewne rozmawiać na takiej wizycie?
Przede wszystkim myślę, że najważniejszy jest też wygodny strój. Czyli jeżeli przychodzimy na wizytę, to dobrze, jak będą to, będą to ubrania sportowe, czyli na przykład leginsy, czy, czy dresy, czy podkoszulek. A nawet jeżeli nie mamy takiej możliwości, żeby przyjechać, to po prostu wziąć ze sobą i można się po prostu przebrać. Także nie ma najmniejszego problemu. Jeśli chodzi o kwestie badań, one są dość często potrzebne. Lubię zaglądnąć też do takich badań, gdy na przykład jesteśmy po operacji dotyczącej tej strefy, prawda, kobiecej, czyli histerektomia na przykład, czy praca, czy operacja dotycząca naprawy, obniżenia dna miednicy, narządów dna miednicy. No tutaj dobrze jest jednak sobie spojrzeć w tą dokumentację medyczną, bo nie wszystko zapamiętamy, prawda, nie wszystko jesteśmy w stanie też powiedzieć na wywiadzie, podać, więc tu jest jednak wszystko zapisane, mogę sobie sprawdzić de facto jaka, jaki typ operacji, prawda, jaki był przebieg operacji, co zostało wykonane, prawda, więc też już mam jakby taki zarys, co mogę z pacjentką potem wykonywać, jaką, jaką stricte terapię wprowadzić.
Właśnie, a na czym skupiasz się najbardziej podczas pracy z pacjentkami? Ty jako specjalistka, ale jako też kobieta, jako matka.
Mhm. Myślę, że najważniejsze, w, jeśli chodzi jeszcze o pierwszą wizytę przede wszystkim stricte, to jest um, dokładny wywiad. Najważniejszy jest dokładny wywiad, bo z wywiadu można naprawdę wiele wywnioskować i tutaj ten nacisk jest naprawdę duży, spory. Nawet zdarza się czasami, rzadko, bo rzadko, ale zdarza się, że wracam co jakiś czas do tego wywiadu, jeżeli widzę, że tutaj albo na przykład ta terapia nie do końca idzie w tym kierunku, w którym byśmy chciały, więc jeszcze powtarzam ten wywiad, bo może mi coś umknęło, może nie zadałam tego pytania, więc wywiad jest tutaj kluczowy, żeby dobrze przebiegała terapia, żeby była dobrze, że tak powiem, skonstruowana, dobrana, tak, to, to wywiad jest naprawdę najważniejszy, bym powiedziała.
Dobrana. A dlaczego profilaktyka w Twoim zawodzie jest tak ważna? Dlaczego odgrywa tak duże znaczenie, jeżeli chodzi o y, sytuację danego pacjenta?
Mhm.
Bo na pewno, tak jak wiemy wszyscy, profilaktyka, czyli zapobieganie, zanim rozpocznie się jakiś proces, czy to chorobowy, czy, czy jakieś dysfunkcje się pojawią, jest w tym momencie no, najlepsza, prawda? Lepiej zapobiegać niż, niż leczyć, więc no, w, w Europie też ta profilaktyka, no, coraz większy nacisk jednak jest tutaj obecny i, i widać go, nawet, nawet u nas w Polsce, bo w ostatnim czasie też profilaktyka, na przykład badań, czyli czterdzieści plus, nie wiem czy słyszałaś, no to to też już jakby idziemy w troszeczkę powolutku w tym kierunku i oby tak dalej.
Niż leczyć. Tak. I też zwiększa się nasza świadomość, prawda? Bo dużo się o tym mówi, dużo się rozmawia i tak jak już wspomniałyśmy w naszej rozmowie, już nie są to tematy tabu.
Tak, tak, tak. Dokładnie. Tabu, dokładnie. I też badania profilaktyczne, czyli te badania, które powinny być wykonywane, czyli jak na przykład cytologia, czy badanie piersi, czy to U S G, czy mamografia, no to są rzeczy priorytetowe i na pewno zachęcam, żeby te badania wykonywać regularnie, bo zawczasu można po prostu zareagować, czyli można wyleczyć się w sposób szybszy, gdyby się okazało na przykład, że jakiś guzek w piersi, prawda, czy, czy tudzież jakaś inna sprawa z kwestii szyjki macicy, że pojawiają się jakieś komórki, które są nieprawidłowe i wprowadzamy leczenie, nie czekamy na rozwój choroby, nie czekamy na, no, na to, co może być już po prostu później troszeczkę trudniejsze w opanowaniu, więc myślę, że profilaktyka jest bardzo, bardzo ważna. Ważna jest też, nie wiem, czy słyszałaś, prerehabilitacja. Nie wiem, czy
O to ciekawe, nie słyszałam o tym terminie.
Tak, jest taki termin, też się pojawia, prerehabilitacja. To jest termin dotyczący rehabilitacji przed z reguły najczęściej operacjami. Czyli dobrze jest już zasięgnąć czy to porady lekarskiej, czy też fizjoterapeutycznej i przygotować się do operacji. To też ma ogromne znaczenie, bo jak się przygotujemy do operacji danej, czy to onkologicznej, czy innej, to będziemy szybciej i łatwiej dochodzić do zdrowia, prawda? Czyli jak wzmocnimy na przykład mięśnie, czy zabezpieczymy się też w kwestii diety, czyli na przykład będziemy przyjmować dietę wysokobiałkową, jeżeli będziemy na przykład w, przyszłościowo wprowadzaną mieć chemię na przykład z tytułu jakiegoś onkologicznej.
A czy pacjenci często korzystają z takiej prerehabilitacji?
Coraz częściej pojawiają się tacy pacjenci. Ja też staram się informować, jak jest taka sytuacja, żeby na tą kwestię zwrócić uwagę, bo jest bardzo ważna. Tutaj
A myślę, że też do tej pory rzadko się o tym mówiło. Tak zupełnie szczerze.
tak, ale już pojawiają się i strony w internecie dotyczące prehabilitacji, także można zasięgnąć, można poszukać, poczytać. Ma to ogromne znaczenie, bo to jest kwestia złożona, to jest i kwestia diet, i kwestia ruchu, ćwiczeń, kwestia porzucenia nałogów, żeby lepiej Po prostu potem się ciało goiło, lepiej regenerowało. No to jest kilka takich kwestii, na które warto zwrócić uwagę. Czyli przed operacją bardzo warto też przygotować ciało, tak, i wewnętrznie, i zewnętrznie, że tak powiem.
Żeby też przygotować ten nasz organizm, prawda? Później właśnie, o właśnie, bo to są obydwa bardzo ważne aspekty.
Czy mięśniowo, czy fizycznie, tak, czy, czy po prostu suplementacja, też odpowiednia witamina D bardzo e, dużą rolę odgrywa tutaj też w regeneracji, więc też dobrze jest, czy sprawdzić sobie poziom tej witaminy D, czy po prostu przyjmować, bo też z reguły jest tak, że w naszym, w naszej strefie umiarkowanej tutaj u nas w Polsce, no to, to witaminę D trzeba praktycznie cały rok jednak przyjmować, bo mamy po prostu niedobory, a ona naprawdę jest bardzo ważna.
Potrafi zdziałać wiele, ale zgodzisz się także ze mną, że w Twoim zawodzie ważne jest właśnie współdziałanie wielu specjalistów, bo wzajemnie się uzupełniacie.
Mm. Tak. Praca interdyscyplinarna to jest bardzo znacząca, także jak najbardziej, jak widzę, że jest potrzeba jeszcze włączenia, czy to psychoterapii, czy też dietetyka, to tutaj jak najbardziej proponuję, bo są takie sytuacje, gdzie ta interdyscyplinarna praca, trudne słowo, odgrywa bardzo ważną rolę.
Odgrywa ważną rolę, prawda? Bo nie da się działać tylko jednotorowo, kiedy problem jest złożony.
Tak, tak, tak. Tak, dokładnie, dokładnie.
A jeżeli mówimy o terapii, to mm, uogólniając, ile mniej więcej trwa taka terapia u fizjoterapeuty uroginekologicznego? Pewnie to jest bardzo indywidualna kwestia.
Bardzo dobrze mówisz i myślisz, bo tutaj <laughs> faktycznie to zależy. To tak zawsze powtarzam, że to zależy, bo w zależności od tego, z czym pacjentka przychodzi do mnie, czyli jaki jest problem, jaki jest cel tej pacjentki, co ona chce osiągnąć, bo może się zupełnie różnić mój cel, jaki ja bym tutaj wprowadziła, od tego celu, jaki by pacjentka chciała osiągnąć.
Zdarza się tak często?
Zdarza się, na przykład takim przykładem może być sytuacja, gdy jest obniżenie narządów rodnych, występuje obniżenie narządów rodnych dość duże w skali P O P Q i no tutaj bardziej pacjentka kwalifikowałaby się już pod operację, prawda? Natomiast są panie, które z tej operacji nie chcą skorzystać, mają obawy i nie chcą jednak się operować. I tu możemy wyjść, że tak powiem, z propozycją innych zachowawczych metod dokładnie.
Metod?
Na przykład taką metodą jest pesaroterapia, więc można w ten sposób podziałać. Akurat może sprawdzi się u danej pacjentki i faktycznie jej cel zostanie osiągnięty. Nie będzie miała potrzeby jednak podejść do tej operacji, będzie usatysfakcjonowana i będzie miała tą jakość życia poprawioną, prawda? Czyli będzie mogła funkcjonować całkiem normalnie, będzie dobrze.
Właśnie, bo chyba trochę ubiegłaś moje pytanie, bo chciałam zapytać Cię o to, jakie efekty daje właśnie terapia u fizjoterapeuty uroginekologicznego. Czego możemy się spodziewać po kilku miesiącach wspólnej, ciężkiej pracy, bo trzeba to podkreślić, że to musi być współdziałanie.
Mhm. A.
Niestety specjalista nie zrobi za nas tej najtrudniejszej roboty, która jest zależna od nas.
Współdziałanie, tak. Jak długo trzeba czekać na efekty? No to jest zależne. To faktycznie od wielu czynników zależy. Natomiast jakich efektów oczekujemy? Na pewno jeśli chodzi o wysiłkowe nietrzymanie moczu, to poprawy, czyli żeby sytuacja się nie, nie powtarzała przy kichnięciu czy kaszlnięciu, czy podniesieniu jakiegoś ciężaru, żeby nie było sytuacji tego wycieku moczu, prawda? Czyli to, to na, dla przykładu, prawda? Jeśli chodzi o obniżenia mięśni na miednicy, czy obniżenia narządów na miednicy, no to tu poprawa tej statyki, czyli tutaj naszym celem jest, żeby poprawić tą statykę, żeby jednak tego obniżenia aż takiego nie było albo w ogóle go nie było, prawda? Więc tutaj w zależności od tego, z czym pacjentka do, przychodzi do fizjoterapeuty uroginekologicznego, to takie cele i takie właśnie efekty chcemy osiągnąć.
A jakie rady masz dla kobiet, które rozważają, które są jeszcze przed pierwszą wizytą? Jak się do niej przygotować, z jakim nastawieniem, co zaobserwować w swoim ciele, tak żebyśmy na spotkaniu naszym pierwszym mogły bardzo profesjonalnie, ale i też bardzo kompleksowo podejść do danego problemu.
Mhm. Mhm. Przed pierwszą wizytą e, proponuję najczęściej e, wygodny strój, czyli e, dresy albo właśnie leginsy. Jeżeli nie mamy możliwości przyjechać bezpośrednio e, w już wygodnym przebraniu, e, to też można jak najbardziej zabrać e, ze sobą i przebrać się już na miejscu, e, żeby poćwiczyć, czy, czy, czy tudzież właśnie odbyć tą wizytę. E, Jeśli chodzi o ym, wizytę, no ona jest bardzo przybliżona i podobna do tej ginekologicznej. Ym, oprócz tego też y, angażuję pacjentkę do ćwiczeń, czyli pokazuję, jakie ćwiczenia w- najlepiej w jej przypadku tutaj zastosować, żeby już coś wprowadzić, że tak powiem, do domu, do pracy w domu.
I dobre nastawienie, i chęci do pracy.
Tak, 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 dokładnie.
<laughs>
No ale myślę, że jak ktoś już przychodzi do mnie, to już jest, już jest świadomy, jest już chętny do tej pracy i, i już ma ten cel gdzieś tam, prawda, ym, i, i chce go osiągnąć.
To jest już na tyle świadomy.
No, także myślę tak.
Kasiu, bardzo dziękuję Ci za rozmowę i ogrom wiedzy w trakcie tej naszej krótkiej pogawędki. Szanowni Państwo, bardzo dziękuję za uwagę, a Was, drogie Panie, zachęcam do tego, aby dbać o siebie, o swoje zdrowie, dobre samopoczucie, a przede wszystkim kondycję, zarówno tą fizyczną, jak i psychiczną. Do zobaczenia w kolejnym odcinku naszego programu.
Sponsorem programu jest Galeria Tarnowia.